www.e-kolo.pl.
Podcast portalu Ekoło. Dzisiaj ponownie na tematy wyborcze. Kolejny kandydat, tym razem z ziemi kolskiej. Robert Gajda. Znacie Państwo pana Roberta jako prezesa Miejskiego Zakładu Wodociągów i Kanalizacji w Kole, ale też z billboardów jako kandydat do Sejmu z ramienia partii Szymona Hołowni Polska 2050. Trzecia droga, numer jakże charakterystyczny na liście, ostatni.
Zgadza się. Ostatni.
Witam serdecznie.
Witam. Witam pana, witam państwa.
Dzisiaj porozmawiamy na temat, dlaczego postanowił pan iść w politykę już wyższego szczebla, ale to zacznijmy od historii.
Mhm.
Był pan kandydatem na burmistrza.
Mhm.
O ciupki zabrakło, żeby być w drugiej turze, bo to z tego co pamiętamy około 10-12 głosów zabrakło.
Zgadza się. 12 głosów. Tak.
Jak pan wspomina tamtą kampanię, która z pewnością różniła się nieco i obszarem, i rozmachem od tegorocznej?
Zgadza się. No jeżeli chodzi o tamtą kampanię, wiadomo, mniejszy okręg działania, bo to było tylko koło, ale też trzeba brać pod uwagę, że wtedy też miałem mniejsze doświadczenia. Raz jako polityk, dwa też jako samorządowiec. Znaczy samorządowiec nietypowy, który pracuje jako samorządowiec, ale pracujący w samorządzie, więc było to dla mnie na pewno nowe doświadczenie. W wielu przypadkach jako przedsiębiorca też się nie spodziewałem, że niektórzy mogą w ten sposób się zachowywać, a nie inaczej. Zweryfikowało to też moje postępowanie później w stosunku do co niektórych osób, ale najważniejsze, no jesteśmy teraz w tym miejscu, w którym jesteśmy. Jestem prezesem wodociągu. Widocznie los tak chciał, żeby Krzysztof Witkowski został burmistrzem, czego mu gratuluję i widzę, że chyba był to dobry wybór. Ja w tej chwili jestem prezesem, uważam, że chyba też dobrze spełniam swoją funkcję. No i jak najbardziej mówię, działamy teraz już w nowej rzeczywistości, w nowej kampanii. Okręg dużo większy, bo tak tutaj wspominaliśmy, tutaj było tylko miasto Koło, a tutaj nawet nie tyle co powiat kolski, ale mamy 11 powiatów z całego okręgu 37. Więc jest to potężny obszar działania. Nie ukrywam, jak każdy z kandydatów skupiam się przede wszystkim na swoim powiecie, czyli powiecie kolskim, ale też widać mnie i w powiecie tureckim, w powiecie konińskim, w gnieźnieńskim, więc na tych terenach też staram się być aktywny.
Współpraca z instytucjami pozarządowymi, z instytucjami rządowymi, z europejskimi przyniosła duży sukces, jakim jest otwarcie oczyszczalni ścieków po przebudowie zupełnie nowoczesnej, wychwalanej przez wielu, wielu specjalistów z tej dziedziny.
Mhm. Jak najbardziej.
Udało się, czy to jednak praca?
A czyli udało się pod tym względem, że udało nam się utrzymać te środki, które były z dotacji, bo tak jak wiemy, poprzedni projekt nie doszedł do skutku i była możliwość utraty dotacji, ale widocznie swoim wystąpieniem przekonałem Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska do tego, żeby jednak tą dotację utrzymać. Zmieniliśmy zupełnie ten projekt, dorzuciliśmy jeszcze przeróbkę osadu w nawóz, która w tej chwili okazuje się naprawdę wielkim hitem i na co też dostaliśmy dodatkowe fundusze, czyli prawie 30 milionów było z Unii Europejskiej. Nie ukrywam, że pierwsze pół roku mojej pracy w tej spółce to były wyjazdy do tych wszystkich instytucji, czyli Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Wojewódzki Fundusz, RDOŚ, WIOŚ, te wszystkie instytucje odwiedzałem, żeby po pierwsze nawiązać dobre kontakty, dobrą współpracę, bo wiadomo, że przede wszystkim w każdej z tych instytucji, czy to jest instytucja kontrolna, czy finansowa, tam pracują ludzie. Jeżeli się nawiąże dobrze relacje, to zawsze łatwiej jest cokolwiek zrobić i sami widzimy właśnie po budowie tej choćby oczyszczalni. W okresie bardzo ciężkim, bo był to okres i COVID-u, i wojny, daliśmy radę skończyć tą całą inwestycję. W tej chwili ją rozliczamy. Szczęśliwie otworzyliśmy ją 14 lipca. Produkujemy nawóz, co też wielu powątpiewało, co to będzie za nawóz. Okazuje się, że w tej chwili rolnicy 5 tygodni czekają na ten produkt, więc znaczy, że jest to dobrej klasy produkt. I mówię, po trwałości projektu, czyli za 5 lat nasza spółka naprawdę będzie robiła dobre pieniądze na tej inwestycji.
8 lat jest pan w polityce.
Tak.
To nauczyło wiele z pewnością, wiele znajomości, kontaktów.
Mhm.
To wszystko pomogło w realizacji tych wszystkich wyznaczonych sobie celów w spółce.
Powiem na pewno tak, bo tak wspominałem w poprzedniej kampanii, zaczynałem od tego podstawowego, mój pierwszym zadaniem to było wprowadzenie karty seniora i to się udało. Było troszeczkę problemów, bo niestety wtedy byłem osobą typowym no-name'em i żeby się przebić, musiałem jednak związać się z jakąś partią. Wtedy związałem się z partią Nowoczesną i nie żałuję tego. To był dobry początek. Stworzyłem świetną grupę ludzi współpracujących ze sobą w naszym okręgu, dzięki czemu też nam się udało parę przedsięwzięć zrobić. Oprócz tego, poza działalnością właśnie tą polityczną, to też działałem w stowarzyszeniach. Między innymi stworzyłem Forum Gospodarcze Aktywne Koło, które zorganizowało targi przedsiębiorczości, giełdy pracy. I mówię, te wszystkie działania, które robiłem, faktycznie pomogły i w realizacji tej inwestycji, jak również teraz w tej kampanii wyborczej na posła. Z tego względu, że okazało się, że bardzo dużo ludzi docenia moją pracę, nie tylko u nas w Kole. Dowiedziałem się też właśnie jeżdżąc, rozwierzając swoje banery w terenie, że ludzie mnie znają, ludzie mnie rozpoznawają. Tak jak pan wspominał, wiele, wiele miast bardzo chwali nasz projekt, przyjeżdżają. Wczoraj też mieliśmy dwie wizytacje. Jedna była z Zabuga, przyjechali do nas nawet państwo. I jedna miejscowość to była z południa Polski, która jest zainteresowana podobnymi rozwiązaniami jak u nas. Bo nie tylko przeróbka osadu, ale również NSS, czyli nadrzędny system sterowania tą całą oczyszczalnią, powoduje, że Ten zakład zrobił się naprawdę ekologiczny, bo w tej chwili mamy cała inwestycja jest prawie 2 razy większa od poprzedniej oczyszczalni, a prądu zużywamy 30% mniej. Więc widać, że był to dobry krok w dobrym kierunku. Teraz idziemy dalej w fotowoltaikę. Też w tej chwili mamy już przyznane fundusze z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na budowę całej farmy fotowoltaicznej. Więc staramy się być zakładem naprawdę niskoemisyjnym i samowystarczalnym, jeżeli chodzi o energię.
Ale to wszystko to rynek lokalny, tutaj nasz samorząd. A co jednak skłoniło pana, jaki był impuls, że przy tych wyborach do parlamentu postanowił pan wystartować?
Tak. Powiem tak. Tak, jednym z impulsów to było działanie w strukturach partyjnych, bo zostałem na początku roku wybrany szefem całego okręgu 37, czyli tego okręgu, z którego w tej chwili startujemy. Przeprowadzam całą jak gdyby kampanię, nadzoruję pracę całości zespołu, całego sztabu, wszystkich kandydatów. W tym wypadku mamy 18 tych kandydatów. No i wyszło z tego, że czymś normalnym jest, że szef całego okręgu musi również wystartować na listach do parlamentu. Ja nie ukrywam, że uparłem się, że jeżeli mam startować, to musi być to ostatnie miejsce, bo wiedziałem, że pierwszy jest nasza liderka Paulina. W przypadku tego, że mamy koalicję, to wiedziałem, że dwójką będzie PSL, trójką będzie prezydent Konina, wiceprezydent Konina, więc wiedziałem, że dla mnie będzie najbezpieczniejsze to ostatnie miejsce. Udało się uzyskać to ostatnie miejsce i dlatego stwierdziłem, że spróbuję swoich sił. Przede wszystkim, żeby sprawdzić się, jaki mam odbiór u społeczeństwa. A druga sprawa, stwierdziłem, że chcę wykorzystać te wszystkie działania, które robiłem choćby dla naszego powiatu, dla naszego miasta, na troszeczkę większą skalę, czyli na skalę w tym wypadku krajową. No uważam, że będę godnie reprezentował nasz region. Myślę, że mieszkańcy będą zadowoleni z moich poczynań. No a drugą na pewno też taką sytuacją, która spowodowała, że zdecydowałem się do startu, była pójście pana posła Galemby do Senatu. Czyli poseł z naszej ziemi przestał być już posłem. Uważam, że nasze miasto jako koło, dlatego też nawet na banerach mam takie hasło: koło zasługuje na posła. Wypadałoby, żeby ktoś z nas reprezentował nasze miasto bezpośrednio w parlamencie, a widzimy sami, że będąc tam ma się duży wpływ na to, co się dzieje się w regionie i można mu pomagać.
A dlaczego wybrał pan tą partię, a nie inną, czyli Szymona Hołownię, Polska 2050?
A czy tak, przede wszystkim, jak pan pamięta, tworzyłem Nowoczesną. Nowoczesna powstawała w kontrze jak gdyby do Platformy, no bo taka była podstawa ku temu. W pewnej chwili doszło do połączenia tych dwóch ugrupowań, czyli Platforma zaczęła współpracować z Nowoczesną. Niestety wybory ostatnie samorządowe pokazały, że ta współpraca nie do końca się układała na naszym regionie, czego nie można mówić w Polsce, ale niestety na naszym regionie było troszeczkę inaczej.
Przedstawiciel Platformy Obywatelskiej założył komitet konkurencyjny do mojego, co myślę, że było główną przyczyną, dlaczego ja nie zostałem burmistrzem, no bo to 12 głosów, a w tym wypadku dużo osób szło głosować na Krzysztofa Mazurkiewicza ze względu na to, że uważali, że on jest przedstawicielem Platformy. I po tym wszystkim stwierdziłem, że no nie mam innej możliwości niż poszukać sobie nowego miejsca. Nie ukrywam, że też tym impulsem było przejście Pauliny Hennig-Kloski do Trzeciej Drogi, gdzie ja z Pauliną bardzo dobrze współpracuję od tych 8 lat, pomaga nam również naszemu regionowi, więc stwierdziłem, że będę nadal trzymał się Pauliny jako mojej też szefowej mentorki, więc poszedłem w tym kierunku.
W mediach społecznościowych widzieliśmy wiele pana zdjęć z Marszu Miliona Serc, który odbył się w ostatni weekend, ostatnią niedzielę, ale tam jednak próżno było szukać szefów pana partii.
Tak. Znaczy samych szefów nie było, ale wiceszef był, bo był tam Michał Kobosko, był członek też partii w tej chwili Ryszard Petru, mój poprzedni szef, jeżeli chodzi o Nowoczesną. Co ciekawe, on z ostatniego miejsca w Warszawie, a w ostatniego miejsca w naszym okręgu. Było dużo też przedstawicieli z pozostałych miejsc, ale dlaczego też właśnie doszło do takiego podziału? Przede wszystkim nasi szefowie po badaniach, które tam przeprowadzili, stwierdzili, że trzeba się zaopiekować Polską powiatową i wiejską. Niestety ja sam też to zauważam, jeżdżąc po miejscowościach, rozwieszając banery, że w tych malutkich miejscowościach, wioskach nie ma innych partii poza Prawem i Sprawiedliwością. W tej chwili też jestem ja wywieszony w tych wszystkich miejscach. Ludzie nie mieli innej alternatywy i nasi też szefowie stwierdzili, że trzeba rozbudowywać tą część elektoratu, pobudzać do działania, bo wiadomo, że w dużych miastach wszyscy są, my wiemy, że duże miasta są właśnie bardziej prodemokratyczne, bardziej idą właśnie w kierunku opozycji. Jeżeli chodzi o te właśnie mniejsze okręgi plus tereny wiejskie, one bardziej są za Prawem i Sprawiedliwością. Dlatego też poszli w tym kierunku. Z tego, co na pewno pan się orientuje, był zorganizowany taki program 1000 spotkań w ten weekend. Okazało się, że tych spotkań było 5000 w całej Polsce, więc sukces był całkiem niezły. Patrząc po ostatnich sondażach też się udało, bo we wszystkich, których mamy przynajmniej 2, 2,5 oczka, jesteśmy do góry. A sobie wszyscy zdajemy z tego sprawę i też większość osób, z którymi rozmawiamy, że trzecia droga jest koniecznością wejścia do parlamentu, bo bez nas niestety nie uda się stworzyć prodemokratycznego rządu bez PiSu. Wiemy, że nasze głosy, jeżeli nie przejdziemy progu, no to niestety w większości przejmie PiS, a co spowoduje trzecią kadencję rządzenia PiS. Platforma sobie poradzi, koalicja sobie poradzi, jeżeli nas nie będzie, to niestety będziemy nadal mieli trzecią kadencję Prawa i Sprawiedliwości, więc wszystkich namawiam serdecznie do głosowania na trzecią drogę.
Oglądają nas głównie mieszkańcy powiatu kolskiego, więc dlaczego właśnie oni, dlaczego mieszkańcy powiatu kolskiego powinni oddać swój głos, jakże cenny, właśnie na pana?
Tak. Na pewno tak, z tego względu, że sami widzą, jak fajnie pracuję tutaj w tym okręgu, bo mówię, poza tym, że jestem politykiem, bo od tego nigdy się nie odżegnywałem, zawsze mówiłem, że jestem typowo osobą polityczną, zdecydowałem się na wejście po to, żeby właśnie zmienić tą politykę, żeby troszeczkę wprowadzić innych standardów i myślę, że mi się to udało. Choćby nawet patrząc na współpracę z naszymi kolskimi radnymi, gdzie wiemy, że są z różnych ugrupowań, a po ostatniej sesji, w której sprawozdawczej ze spółek zostałem pochwalony ze wszystkich stron, co oznacza, że naprawdę jest doceniana moja praca i ta współpraca między nami jest bardzo dobra. Oczywiście tam co niektórzy próbowali podważać to, że bardziej uprawiam politykę. Nie, ja zawsze mówiłem, jestem politykiem, ale praca jest pracą i ją wykonuję cały czas dobrze. Więc mówię, te działania choćby w wodociągach pokazały, że jestem świetnym menadżerem. Te działania organizacji choćby targów przedsiębiorczości widzą, że jestem dobrym organizatorem. Prowadzenie działania choćby na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pokazują moją empatię, więc te wszystkie, myślę, argumenty powodują, że warto w moją osobę zainwestować swój głos i dać mi szansę, żebym wykazał się również w parlamencie.
Przypomnijmy, ostatnie miejsce na liście Komitetu Wyborczego Trzecia Droga, Robert Gajda.
Tak jest. Robert Gajda. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję również.